Ponad rok temu Agata i Piotr Rubikowie postanowili porzucić wygodne życie w Warszawie i rozpocząć nowy rozdział za oceanem, przeprowadzając się do Stanów Zjednoczonych. Czy była to realizacja marzeń Piotra, Agaty czy ich córek? Tego nie wiadomo, ale jedno jest pewne, odkąd zamieszkali w słonecznym Miami, chętnie dzielą się swoją codziennością, pokazując, jak wspaniale układa im się życie. Jednak nie wszystko jest tak idylliczne, jak mogłoby się wydawać. Piotr, choć zachwycony nowym miejscem, napotkał pewne trudności w przystosowaniu się do realiów pracy w Miami, które mogły go nieco zaskoczyć. Rubikowie marzyli o życiu w słonecznym klimacie, więc spakowali walizki i ruszyli do U S A. Początkowo wynajmowali mieszkanie, ale gdy tylko nadarzyła się okazja, zdecydowali się na jego zakup za imponującą kwotę jednego i czterech dziesiątych miliona dolarów. Agata Rubik regularnie dzieli się na Instagramie szczegółami z ich nowego życia. Opowiada o tym, jak córki szybko się zaaklimatyzowały, jak urządza ich rodzinne gniazdko i jak radzi sobie z rosnącymi kosztami życia w Miami. Jej obserwatorzy są na bieżąco ze wszystkimi szczegółami, a Agata dba, by nie zabrakło nowych relacji. Wielu obserwatorów rodziny Rubików zastanawia się, skąd pochodzą fundusze na ich wystawne życie w Miami, zwłaszcza że zawodowe realia Piotra Rubika nie wyglądają tak kolorowo, jak mogłoby się wydawać. Przed przeprowadzką Piotr starał się zabezpieczyć swoją karierę w nowym miejscu. Wygląda na to, że przez jakiś czas od września będę w Miami. Szukam kontaktów z dobrymi studiami nagrań, producentami, chórami, orkiestrami. Każde polecenie mile widziane, napisał na swoim profilu na LinkedIn tuż przed wyjazdem. Jednak do tej pory muzyk nie może pochwalić się żadnymi nowymi osiągnięciami. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku założył firmę Rubik Art Business L L C, która według informacji dostępnych na stronie sunbizn kropka org na razie nie wykazała żadnych dochodów. Piotr zdaje sobie sprawę, że sukces nie przychodzi od razu i, jak każdy artysta, musi zacząć od podstaw. W jego przypadku oznacza to pracę nad muzyką do niskobudżetowych produkcji. Wygląda na to, że choć życie Rubików w Miami na pierwszy rzut oka wydaje się idylliczne, Piotr wciąż stawia pierwsze kroki w nowej rzeczywistości zawodowej. Mimo wyzwań, kompozytor wie, że każdy wielki projekt zaczyna się od małych kroków, a dla niego to dopiero początek. Z tego, co wiem, Piotr pracuje z jakąś firmą promocyjną z L A i spełnia swoje marzenie, pisząc muzykę do filmów, choć na razie są to produkcje kategorii B lub C.
Ale trzeba gdzieś zacząć, a w U S A zaczyna od zera, bo nikt go tutaj w środowisku nie zna. Z tego, co słyszałem, jest blisko z Glorią Estefan i Heleną Giersz, żoną producenta bajki Dora the Explorer. Nikt jednak nie wie, o co dokładnie chodzi, bo cała sprawa owiana jest tajemnicą, zdradził informator z Miami portalowi Show News. W Polsce, gdzie Piotr Rubik zasłynął hitami takimi jak Niech mówią, że to nie jest miłość, osiągnięcie kolejnego sukcesu zawodowego byłoby o wiele łatwiejsze. Jednak on i jego żona Agata zapragnęli czegoś więcej spełnienia amerykańskiego snu. Czy decyzja o przeprowadzce okaże się słuszna, czy może była to tylko okazja do prezentowania idyllicznego życia na Instagramie? Tego dowiemy się z czasem. Na ten moment wiadomo, że Piotr ma zaplanowane kilka koncertów walentynkowych, które odbędą się w Toronto, Chicago, Lodi, New Jersey, na Brooklynie w Nowym Jorku i w New Britain, Connecticut. Wydarzenia te są szeroko promowane, ale pozostaje pytanie, czy przyciągną szerszą publiczność, czy może ograniczą się do Polonii mieszkającej w Stanach. Czas pokaże, jak potoczy się amerykańska przygoda Rubików.